Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Un Lucky, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Farming Simulator 19 na moim kanale, a dzisiaj witam was w nowym nabytku, czyli w Ursusie 1212 z tym oto tutaj właśnie Pottingerem pługiem. Zobaczymy, jak to będzie szło. Kupiłem, sprzedałem 7211. O Jezu, ale pięknie chodzi. Kupiłem sobie coś mocniejszego, bo w końcu 117 koni, także to jest naprawdę dużo, jakby nie patrzeć na realia mojej gospodarki. Ale kupiłem sobie, bo stwierdziłem, że muszę jechać do przodu, a nie cały czas do tyłu. Także właśnie dlatego tutaj takim nabytkiem będziemy sobie właśnie orali. Kolejny odcinek będzie z młócenia soi. Ale tutaj ten Pottingerek naprawdę jest bardzo, on jest fantastyczny moim zdaniem, naprawdę ten pług fajnie, fajnie pasuje, kolorystycznie w ogóle fajnie pasuje do tego Ursusa. Zobaczymy, jak będzie sobie ten Ursusik dawał radę. Tutaj widzę, że fajnie jest odwzorowany wnętrze całego Ursusika, także naprawdę tutaj za to wielka, wielka, wielka pochwała, bo naprawdę bardzo fajnie wygląda. Tutaj bardzo, o Jezu, ale tutaj ładnie w lewo skręciłem, widzieliście to? Nie, no luz. Także bez przedniego napędu, ale myślę, że to nie będzie taki aż duży problem, bo jednak no, ten pług dużo nie wymaga, także <clears throat> bądźmy dobrej myśli. A przynajmniej ja jestem dobrej myśli. Nie no, raczej pociągnie na luziku, to jest raptem trójka obrotówka, to moim zdaniem nie będzie ciężko. Ten Ursusik wręcz bym powiedział, że będzie szedł gładziutko. Takie jest przynajmniej moje zdanie. Ale oczywiście zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Tutaj jest bardzo ostry zakręt, ale na szczęście nie wypadliśmy z niego, także kozak. I tak, soja będzie mucona. Mam nadzieję, że troszkę z tej soi wyjdzie na plus, bo sprzedałem tamtą pszenicę, którą muciłem, to znaczy nagrał mi się odcinek, ale go usunąłem jak debil. Także no. I myślę, że z tej soi tak gdzieś powinienem, nie wiem, z 15 koła zarobić, coś takiego. Dla mnie to by było satysfakcjonujące, bo z pszenicy zarobiłem całe 6000, <laughs> także no dużo to nie było, ale jak to się mówi, zawsze coś. Dobrze. Tutaj ta suma nie jest mi potrzebna w sumie.
Także zobaczymy, jak będzie szedł pług. Zobaczę sobie to z takiej perspektywy. Nie no, pług idzie naprawdę bardzo ładnie i też widać, że ma troszkę zapotrzebowanie mocy. Znaczy nie zapotrzebowanie, tylko jest widać, że jeszcze jest moc w tym Ursusie i to tak widać naprawdę to gołym okiem. Także tak to wygląda. To pług 1,5 metrowy, znaczy bierze 1,5 metra, no dużo to nie jest, ale plus tego jest taki, że jest to obrotówka, także nie będę musiał wcale na wagon orać. Także to jest naprawdę mega, mega, mega plus. Słomy nie będę potrzebował dużo, bo ja tam mam jeszcze... Tutaj bardzo ładnie się obraca, ojejku. No, bardzo, bardzo fajny pług, bardzo fajny, mi się podoba przynajmniej, nie wiem jak wam, mi się naprawdę mega podoba. W ogóle teraz wyszedł dodatek do farminga. Alpine coś tam, coś tam. Ale raczej nie będę kupował, zwłaszcza że praktycznie nie mam na nim, na tym koncie nie mam żadnego dodatku. Także na razie no, raczej nie będę kupował, bo tam jakieś siewniki doszły od Pottingera, też jakieś inne duperela doszły, także no nie. Szczerze, średnio mnie interesuje ten Alpine Pack. Między innymi dlatego, że znaczy fajnie jest to, że tam jest nowa mapa i w ogóle, ale tak to nie ma tam praktycznie nic takiego mocno ciekawego, co by mnie mogło zainteresować. Znaczy wiadomo, no siewniczki akurat są fajne, to siewniczki to nie ma co gadać, naprawdę są bardzo, bardzo, bardzo fajne. W końcu ten Ursus w końcu podjeżdża pod tą górę, kurde, i nie traci prędkości, bo jak też to było widać na poprzednich odcinkach, jak orałem tam tym 63 40, tracił prędkość i to bardzo dużo tracił prędkości, bo podjeżdżał pod całe 4 km na godzinę pod górę, także to wyglądało jakoś zbyt fajnie. Tutaj, dobra, ładnie mi się w luździe, także kozak. Tak jest, dobra, podnieśmy, obróćmy sobie pług. No naprawdę, pług rewelacyjny jest, naprawdę pług jest mega, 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 mega i jest mega. Ja wiem, że będę to powtarzał pewnie jeszcze z 50 razy, ale no tak jest, niestety tak jest.
Także troszkę wydałem teraz muszę jeszcze tylko troszkę jeszcze zarobić, bo jednak chcę się rozwijać. Też myślę, że kolejne co będę kupował to jakieś pole, bo no jednak tylko 2 hektary to nie jest dużo, a ten ciągnik daje mi teraz bardzo, bardzo, bardzo dużo możliwości. Do przedni napęd dopiero do niego kupię, jeżeli będzie mi on potrzebny. No na razie na moje hektary ten przedni napęd naprawdę nie będzie mi aż tak potrzebny, takie jest moje zdanie. Bo no, raczej, no szczerze, no, na 2 hektary to nie jest jakoś zbyt potrzebny jest mi napęd, bo na te akurat rzeczy, które ja robię, to naprawdę wystarczy mi ten ciągnik w 100% przez naprawdę dość długą ilość czasu, ale tam widziałem, że skrzywiłem tam, to jest naprawdę tragiczne. Ale dobra, tutaj jedziemy ładnie w luzie. Też pług naprawdę bardzo, bardzo fajnie działa. Też jeżeli miałbym już kupować, to jak kupię przedni napęd, to będzie co? Jeżeli miałbym już kupować, to przedni napęd to będzie później szedł czwórka albo piąteczka właśnie w tego Pottingera, bo myślę, że może piąteczka to nie, ale sądzę, że czwóreczkę, nie no, chociaż piąteczkę z przednim napędem mógłby pociągnąć, bo jednak zapotrzebowanie ciągnika nie jest jakoś rewelacyjnie duże, także naprawdę sądzę, że pociągnąłby piąteczkę Pottingera, ale szczerze to już ten, to bym mógł czwórkę Pottingera pociągnąć, ale jednak stwierdziłem, że kupimy sobie trójeczkę, obrotóweczkę, nie ma co na początku szaleć, tak wiadomo, nie? Dobra, tutaj bardzo ładnie podnosimy, odwracando. Bardzo ładnie, naprawdę mega, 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 mega działa. Też w sumie to będzie kolejną inwestycją, nie wiem. Na pewno będę chciał sobie zrobić hodowlę świń, bo to naprawdę, no, ogólnie muszę mieć jakieś zwierzaki, no bo w sumie, nie wiem, no już do tej pory to już naprawdę powinienem mieć zwierzaki, także myślę, że początek następnego sezonu to właśnie będzie kupno świń, a później będzie, a później co będzie? A później będzie jak urosną sprzedawanie świń, tylko jeszcze muszę ogarnąć na razie im jedzenie i wodę i w ogóle wszystko, bo tak to zdechną, a no, trochę by mi było smutno, jakby zdechły, także tak to mniej więcej będzie.
Dobrze, jedziemy dalej. Bardzo, no kurde, naprawdę bardzo dobrze sprawuje się ten Ursus. Znaczy, no, orał nim raptem, kurde, nie wiem, 30 arów, ale naprawdę Ursus bardzo fajny, bardzo fajnie się sprawuje. Też tamte 6340 zostanie, bo potrzebuję mieć tur. Też jeszcze mam tam te 4 baloty z trawy i muszę sobie je sprzedać, bo wiecie, <laughs> pieniądze muszą się zgadzać, nie? Jak się robi wydatki, to trzeba. O Jezu, ojejku, ojejku, nie ten guzik. Jak się robi inwestycje, to też musi się to później zwrócić, tak? No ten Ursus, no długo mi się będzie zwracał, nie ma co gadać, chyba że soja mi się naprawdę bardzo, bardzo fajnie mi wyjdzie i drogo mi sprzedam, to wtedy naprawdę sądzę, że była to gra warta świeczki. To chciałem powiedzieć. Co tu jeszcze? Tutaj widzimy, nie no, naprawdę bardzo fajnie jest odwzorowany ten Ursus. Znaczy w sumie takim nigdy nie jeździłem. Nie wiem, jak to dokładnie wygląda w środku, ale bardzo, bardzo, bardzo fajnie wygląda. Tam właśnie jeszcze soja. Tutaj właśnie teraz nie wiem, co tu bym zasiał właśnie teraz po tej pszenicy. Myślę, że poszedłbym w jakiś rzepaczek albo coś, bo no stale soję siać to trochę przewalone. Też myślę, że będę mógł coś zdziałać, jeżeli chodzi o ziemniaki, tylko to już bym musiał ogarnąć troszkę później, bo teraz na razie to nie ma co. Na razie już mam dość <laughs> niski budżet, ale zobaczymy, zobaczymy. Może właśnie już jadą ziemniaki na kolejny sezon, na kolejne zbiory. Wszystko się okaże, wszystko się okaże. We will see, jak to mówią. Ojojoj, ojojoj, bo mi troszkę wyjechało. Dobra, odwracamy znowu. I jazda. No i kurde, w sumie to ta orka teraz to już naprawdę jest coś przyjemnego, tak teraz stwierdzam, bo w końcu nie muszę się męczyć z podjazdem, bo ten ciągnik w końcu nie ma problemów z podjazdem pod tę górę, bo te pole sprawiało mi dużo problemów. Teraz te problemy zniknęły. 6340 na razie sobie zostanie. Zobaczymy, co jeszcze sobie kupimy. Kurde, ale nie no, w sumie nie no, dobrze, w sumie idzie dobrze, dobrze, podoba mi się. Dobra, podnosimy, obracamy.
Kurde. Dobra. Tu myślę, że słomy mi starczy z tamtego jednego pola. Nie wiem, czy nawet jeszcze nie będę sprzedawał z tamtego pola troszkę słomy, bo też nie ukrywam, że chciałbym troszkę mieć kasy. No za te 4 bele, no zależy ile wyrwę za tę trawę. Też kiszonka będzie na sprzedanie. Kiszonka już powoli się tworzy, także zobaczymy, jak to będzie z tą kiszoneczką, za ile się ją opyli. Ale sądzę, że dość fajne to będą ilości. Takie jest moje przynajmniej zdanie. O, dobra. Nie tknąłem na szczęście w drzewo. Kolejny raz obracamy. A tutaj była zbierana trawa. Ojejku, ojejku, no ojejku, nowym pługiem wyrwałem. No dobra, nieważne. Ojejku, znowu wyrwałem, to też jest ważne. Dobra. Podcofniemy sobie teraz troszkę i opuszczamy i do przodu. No, o czym to było? Zapomniałem. No, <laughs> to nieważne. Zobaczymy, jak to się dalej ułoży. No, ale akurat tu na tych ziemniakach akurat mógłbym w sumie dobrze wyjść. Znaczy, <laughs> w sumie tamto większe pole bym sobie dał. Nie, chociaż kurde, to by trochę było przewalone. To już jak kartofle, to chyba tutaj jedynie. Tutaj jedynie kartofle, bo tak to nie sądzę. No na tych większych polach na razie nie warto mi robić kartofli, bo nie mam też czym tego zbierać. Na razie. Kopać też w sumie nie. Także wiadomo, znaczy wiadomo, troszkę by się wydało na kupno sadzarki i w ogóle, ale to by, szczerze to sądzę, że to by się zwróciło od razu w tym samym, po tym jakby te kartofle urosły, by się je sprzedało. Znaczy wiadomo, tam trochę kartofli też bym sobie zostawił do świnek, ale tak to większość by poszła na odstawę. Bo wiecie, to kosztuje. Też tej kiszonki, szczerze, tej kiszonki mało zrobiłem i sądzę, że następny pokos od trawy idzie w 100% na... No oczywiście, że nie to klikam, bo jestem upośledzony. Kurde, no naprawdę. O, tutaj. Dobra. Już, bo mi się pomyliły guziki, ale już wszystko jest ogarnięte.
Dobra, tutaj kolejny przejaździk. No i w sumie to już mi zostanie ostatni przejazd. Jeszcze zrobimy sobie tylko poprzeczniaka i będzie można kończyć odcineczek z orki nowym nabytkiem. Naprawdę, zdaję egzamin. Zobaczymy, jak to będzie później. Też w sumie... No zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak to będzie. Też kurde, no szkoda tamtych odcinków, bo tam kurde było... Znowu pomyliłem guzik. Bo tam też była żniwa pszenicy i w ogóle, ale teraz już się ogarnie wszystko. Także tutaj jeszcze sobie tylko przejedziemy. Ostatni taki tak zwany przejeździk. Ojej, ojej. Też właśnie bardzo, no kurde, nie no, ale dopracowany jest dosyć szczerze. Nie sądziłem, że ten pług będzie taki dopracowany, a jednak naprawdę bardzo fajnie dopracowany jest ten pług. Jestem z niego mega zadowolony. Tam troszkę ominąłem, no ale to już się zdarza. Troszkę skręcimy tutaj do lewej. Jedzie. O tak, pięknie. Teraz to jeszcze sobie go odwrócimy. I zrobimy sobie poprzeczniaczka. Musi być ładny poprzeczniaczek zrobiony oczywiście. No tam oczywiście, że nie doorałem, bo jestem upośledzony, ale no zdarza się. Tutaj sobie cofniemy. Nie ten guzik znowu. Dobra. Naprawdę, bardzo, bardzo, bardzo przyjemna orka. No moim zdaniem to zasługuje na łapeczkę w górę. Zobaczymy, jaki będzie odzew pod tym odcinkiem, bo w sumie dawno już odcinka z farminga nie było. Także zobaczymy, czy się będzie podobał, czy nie. Dobra, poprzeczniaczek ładnie zrobiony. Tutaj jeszcze troszkę może. O Jezu, o Jezu, co ja robię? Cofam na opuszczonym, no tak. Dobra, podjedziemy sobie jeszcze tylko na tamtą stronę. Zrobimy sobie poprzeczniaczka i będziemy zawijać. Dobra, tutaj poprzeczniaczek też będzie robiony. Dobra, cofando teraz.
Bardzo ładnie. No także szczerze stwierdzam, że opłacało się, naprawdę opłacało się. Polecam na wszystkie gospodarstwa. <laughs> Naprawdę polecam, bo ciągnik kozaczek, totalny kozak. Też myślę, że w niedalekiej przyszłości będzie jakiś live'ik, też tak stwierdzam, sądzę przynajmniej, że zrobię, a czy zrobię, to zobaczymy. Dobra, podjedziemy sobie jeszcze tylko przy tej krawędzi troszkę, tutaj wróciłem. No i dobrze. I tym optymistycznym akcentem dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz napiszcie jakiś fajny komentarz. Widzimy się w następnym odcineczku. Siemano!